W końcu nadszedł ten dzień w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ostatni dzień, ostatni moment, w którym można jeszcze tą datę dopisać. Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Przygotowany specjalny odcinek jak co roku, czyli Fireworks Mania, mm, giereczka, która na Steamie cieszy się popularnością ze względu na to, w jak fajny sposób są odwzorowane, w sumie można powiedzieć tak proste rzeczy, takie elementy i efekty jak fajerwerki, ale jednak bardzo fajnie to działa, słuchajcie, z racji tego, że ostatnio jest coraz ciężej w ogóle z tymi fajerwerkami, bo co chwilę wiadomo, że psy, koty, zwierzątka i tak dalej, to niebezpieczne, więc przenieśliśmy naszą zabawę w tym roku na pełnej mocy do gry. Przygotowałem dla was specjalnie na tej mapie, na osiedlu, takie nasze typowe blokowisko. Przedstawię wam jeszcze sytuację, zanim odpalimy, czyli typowe osiedle, bloki z wielkiej płyty, budowane kilkadziesiąt lat temu. No i oczywiście co? Tutaj mamy fajne fajerwerki, jedne przy drugich stoją, są połączone. Mamy golfa od sąsiada, żeby golf też się dobrze tutaj rozerwał. Daliśmy mu trochę achtungów i jakieś tam gorilla petardy. E, sąsiedzi. E, sąsiedzi, żeby z okien nie patrzyli i nie podglądali, to specjalnie wycelowałem tutaj oczywiście w okna sąsiadów, żeby też się troszkę pobawili, e, bo pewnie będą też uchylać sobie okienka z firankami, także chciałbym tam wrzucić im trochę radości do środka. Tutaj mamy też taki zestaw, taki hasiok. E, strasznie dużo pszczółek różnych połączonych, żeby też, można powiedzieć, trochę to z dymem poszło. No i ogólnie tutaj jeszcze specjalnie pomiędzy tymi blokami, bo jest małe, mała przestrzeń, ale to tak będzie rezonować bardzo dobrze, jak tutaj puścimy odpowiednie fajerwerki, nacelujemy troszeczkę jeszcze, to one się tak fajnie poodbijają, te rzymskie ognie pomiędzy ścianami, e, tworząc taką warstwę takiego ping-ponga trochę, nie? Tak będą jak w pongu się odbijać. No i na końcu gdzieś tam na balkonie albo nad balkonem, jeżeli będziemy mieli troszkę szczęścia i sąsiad się zakończy. Tutaj mamy jakiegoś inny pojazd, też mamy go ładnie udekorowany. No i co? No i oczywiście tutaj też jest kolejny hasiok. Dużo śmieci, ale w sumie co? Okres świąteczno-noworoczny, później nowy rok, pierwszego stycznia, śmieci dopiero drugiego. Także ja tutaj od razu przy śmietniku wszystko naraz, to pójdzie, to się spali, pójdzie do atmosfery i to też fajnie ukryjemy pod pretekstem fajerwerków i dymu spalanie śmieci. Bo o północy nikt nie zauważy tutaj podstępu jakiegoś spalania nieekologicznego, po prostu wszystko naraz się spali i, i ludzie zapomną, bo nie będzie kontroli na pewno, nie? Ze Straży Miejskiej. Tutaj także mamy e, bardzo fajne miejsce, bo mamy plac zabaw, w którym oczywiście też dzieciakom chcieliśmy zostawić trochę radości w formie jakiejś kręcącej się karuzeli i tak dalej. Dobra, to co? A, jeszcze tu jest niespodzianka, to o której się dowiecie zaraz co nieco.
Tu jeszcze jest taki, zobaczcie, stare, bo z poprzednich lat dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci, taki outlet. Także my tutaj ten outlet też będziemy zaraz ogarniać. Yy, I odpalamy. Więc moi drodzy, zapraszam was na spektakl. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć? A, muzyka. Gdzie jest ta muzyka? Muzyka on i lecimy, moi drodzy. Życzę wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że ten pokaz uda się, bo jeszcze go nie sprawdzałem. Odpalamy, widzowie. Wszystkiego najlepszego. Sprawdźmy to. Czy przygotowałem to poprawnie? Idzie! Co się stało? Odpala się to! Ha, o, idą! Idą! Tak jest! Wszyscy się bawią, słyszę to z okien! Nie słycha, nie słyszę szczekania, bo słychać dobrą zabawę tylko z blokowiska. Laptop mi się spali zaraz. Jest? Co on tak głośno chodzi? O Jezu. Do siego! Ale wszyscy się bawią dobrze. O, odpaliły się! Biało-czerwona Polska górą! Idzie, tak jest! Jak tam u sąsiadów? Zobaczmy! Łoż! Wszyscy się dobrze bawią? Mam nadzieję. I na zakończenie, moi drodzy, tego wszystkiego, życząc wam generalny test wydajności laptopa. Co jest? Halo? Udało się? Dobra, już, już się luzuje atmosfera. Musimy odejść. A!
Ach. To chyba złe daty. Ten pokaz był lepszy niż główny. Tu się nie da uchronić nigdzie! Nie da się przed dobrą zabawą uchronić. Jaki kiosk? Co w tym kiosku jest? Dziękuję wam serdecznie. Jeżeli wam się podobało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oglądanie mnie po raz któryś, dziesiąty, piętnasty, nie wiem ile lat oglądacie i subskrybujecie. Widzimy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym i wszystkiego życzę wam najlepszego, przede wszystkim zdrowia i pieniędzy.